Siemanko widzowie, z tej strony Dezi, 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 a dokładnie Dezi Blocks, to naprawdę tak się nazywam, tylko Roblox, ale to naprawdę Dezi i dzisiaj będziemy grali Roblox! Tak, dzisiaj jestem oh my god, dzisiaj jestem businessman, wow, ale sigmastyczny strój, dobra. Lecimy, o, a tu kto? To co tu gościu robi, co? Co ty gościu tu robisz? Wynocha mi stąd. Nie, żartuję. Lecimy na Easy Stage na początku. Oczywiście to jest Star Obby, czyli moja gra, którą ja sam stworzyłem. Możecie sami zobaczyć tutaj. Jest młoteczek, czyli to znaczy, że developer, no bo jestem developerem. O, włączymy sobie tego. O, medium stage, okej. Które tu będzie dobre, jak myślicie? Ja wybieram żółte. O, dobre. Nie no, widzowie, przecież ja to znam na pamięć, ale pokażę wam coś fajnego. Może niektórzy to znają, ale ci, co nie znają, to jak są takie stage, to jak musicie tak sobie sprawdzić, <clears throat> czy takie, jak tutaj da się w to wejść do środka kamerą, no to znaczy, że to jest dobre, a na przykład, o, czerwone nie da się, nie? To znaczy, że w to da się wejść, bo zobaczcie, tu jak wejdę, to spadnę. I właśnie to jest taki trik. Już mi pełno, o ja nie mogę. Już mi pełno osób to pokazało. Poczekajcie, ja się zresetuję, bo normalnie nie wytrzymam zaraz. O, jest. Tu już żółte. I po prostu, no, jak tak się wejdzie, ale jeszcze jest drugi sposób, który wam teraz pokażę. Wchodzimy w settings. I chyba to jest the click to move, o. I idziemy tu, nie? O, i widzicie? Pokazało nam dobrze. I chcemy sobie przejść tu, nie? <gasps> Oh my god. <clears throat> Patrzcie, ja chcę sobie przejść stąd, stąd do tamtąd. I zobaczcie, no to biorę tam, ale co jest? Przechodzimy tak i nawet mi automatycznie skacze, ja nic nie robię. Naprawdę, to jest mocne, nie? Dobra, ale teraz sobie już włączymy normalne. Default, keyboard plus mouse. Nie, dobra. I wchodzimy sobie checkpoint oczywiście, idziemy po piłeczkach. Oczywiście muszę zginąć, no jak zawsze, bo mi spacja zaś nie zadziałała. Lecimy, hop, hop. Widzowie, wy też możecie sobie zagrać tą gierkę, bo dla mnie jest nawet spoko. Bo tylko 30 osób ją zagrało, to jest mało dla mnie. Ja bym chciał, żeby to zagrało 100, żebym dostał Homestead Badge'a, bo jeszcze tego nie mam. A i tak już na to konto mam ponad 3 lata. No, jeśli ktoś to ogląda ponad rok temu, Zrobiony ten to, no to 4 lata, nie? Ale no to konto mam już prawie 4 lata, że tak powiem. Bo to już jest dosyć stare konto, ale Robloxie gram dużo, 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 dużo wcześniej. Gdzieś 2016, coś takiego. No, ale gra mi się nawet podoba, możecie sobie zagrać. Musicie wpisać tylko mój nick. O ja, o ja. No dobra, musicie pisać mój nick. O, ja się nazywam Dezi Blocks Jety. I po prostu wejść na moje konto i tam w dzieła, czy tam creations, kto jak ma. I tak możecie dołączyć do mojej gry. Jak chcecie mnie followować, to zapraszam oczywiście. A ja sobie troszeczkę pooszukuję i trochę sobie polatam, że tak powiem. Tego też nie chce mi się przechodzić, więc też sobie ten. O. Disable off. O, i chyba zrobimy, żeby tego nie było, nie? To by ty jak mi nie działało, to chyba tak mi zadziała, nie? Building tools. O, mam. <clears throat> What can I do? No, kto pytał? I weźmiemy sobie jakiś obraz? Nie, ja chcę to. Move tools. Dobra, wszystko mam dobrze. I teraz ja sobie polecę do góry. Oj. Nieważne. Może da się to do góry. Aha, ja też je polecę, lol. Ej, jak to wszystko nagle spadło. Dobra, to sobie tam odleci, ufoludy. Bye bye. O. No co tu mi się przeteleportowało tu nagle? O nie, i zniknęło, nie? I zniknęło, tylko checkpoint został dead. Teraz sobie speeda dodam. Speed mi 200. Nie wiem, czy to zadziała. Nie, nie działa. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, jak to działa, ale na admin command to mi chyba tak działało, albo inaczej, ja nie pamiętam sam nawet. Dobra, zwalimy tą wieżę bloków, bo to się popsuło jakoś. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Thanks for playing, no pewnie. No, o, już mamy koniec. Chodzimy do jacuzzi, oh my god. Albo do jacuzzi zaraz. I ubierzemy sobie te wszystkie czapeczki, co tutaj są. Wszystkie rodzaje, nie? Dobra, czerwony. Ło, o. Dobra, lecimy. A to chyba nie działa, no. No, to nie działa. Nie wiem, czemu to nie działa. Jak ja wyglądam? Jakie mam jajco na głowie. O, dominusek.
No, tutaj fontaneczka też mam. Tutaj jak ktoś chce sobie usiąść, to może sobie usiąść. Nawet działają ławeczki. I o, helikopter, event się skończył w mojej grze, tak. Bo helikopter tutaj bardzo długo był. O tutaj. I po prostu on nagle sobie odleciał, no. Przykro mi. No bo jak się ukończyłoby, to można było sobie polecieć helikopterem po całej mapie, to było też fajne. Ludzie też tym się zachwycali, mówili, że chcą tego więcej, ale na razie póki co nie będę tak dużo robił. Trzeba teraz poczekać no rok na następny heli event. Napisałem tutaj po angielsku, dlatego że dużo osób z innych krajów. To gra też nawet więcej tych innych niż Polaków. No więc o, pójdziemy sobie po trampolinę i teraz chyba będziemy już kończyć. Ale spokojnie, będą jeszcze kolejne odcinki z Robloxa. Nie martwcie się, ja tego nie obiecuję, ale może będą. Shortsy też będą wlatywać. O, usiądziemy sobie w jacuzzi. Shortsy też będą wlatywać, ale nie tak często. Ale na pewno częściej będą wlatywać shortsy niż wideo, nie? To na pewno. No i teraz mogę powiedzieć do was bye bye, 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 nara. Dzięki, a i dziękuję za oglądanie bardzo. Dziękuję, pa pa. I zostawcie łapeczkę w górę, na subskrypcję was nie nalegam, bo na subskrypcję aż tak mi nie <laughs> zależy na like, jak na lajkach. To jest właśnie dziwne. No dobra. Nara, pa pa.